Widzowie, bo chyba jest... To prawda, że jest nowy y, polski ten? Hogwart? A jest, kurwa! Cztery dni temu wyszło.
Czekajcie, jak to
O, to sobie zobaczymy. Polski Hogwart. Dobra, widzowie, obejrzyjmy sobie w takim razie. Polski Hogwartinho. Polski Hogwartinho. Let's get it, let's go. Zobaczmy.
Odebraliście? Przecież... Czekajcie, jak to odebraliście? Przecież ja, ja nie mogłam się do was dodzwonić.
W poprzednim odcinku.
Ty, komu mogło zależeć na tym, żebyśmy nie uratowali Bediego?
Ja
Czyli musimy przyczynić się do tego, żeby Bedoes jednak został uwolniony.
Zanim możemy Bediemu, pomóżmy Łukaszkowi.
Avada Kedavra!
Pierwsza śmierć Łysego.
Ponoć jest jakiś tam mag ognia czy coś.
Weź to do ręki.
A więc nasz czas.
To jest jakby, tak jakbyśmy byli w książce. To jest tajemnicza peleryna.
Nie pamiętałem tego. Różdżka śmierci.
To jest kamień maga, kamień maga to jest.
Co to jest? A, zwierzaczku!
Czy insygnia śmierci?
Zrobiliśmy, zrobiliśmy to, moi drodzy. Piękny ten czat bez emotek, czuję się jak dziesięć lat temu. Yeah.
Dobra, koniec tych pierdół i lecimy teraz do...
Nie, nie, tylko poczekaj.
Interesujące.
Co?
Pokażę ci to na chwilę, ale nie możesz o tym nikomu powiedzieć.
No tylko zwierzak będzie wiedział, bo słyszy, co gadamy.
No rel. Karo napisała!
Ej, do mnie Karo pisała na Instagramie, głosowałem w Antoszek na Polski Hogwart, to odpisałem.
Aha! Aha! No i kurwa! Co to ma kurwa być?
Ej, czemu tam kurwa jakiś gościu siedzi? <laughs> Co ten dziadu kurwa tam sras? Co jest?
Ale ogólnie to, że jestem postacią, która wyeliminowała Bedoesa z polskiego Hogwartu, to Sigma dla mnie. Kurde, takiego potężnego gajowego wy, wy, z polskiego Hogwartu wyeliminować. Myślę, że totalny Sigma ze mnie. I jeszcze zakłócić połączenie K O do Multiego. Ja to kurde jestem jednak Sigma.
No fucking kurwa way. Nie ma kurwa drogi, nie ma kurwa drogi.
Ale plot twist! D J Amadi zmienił się w Karo i powiedział, żeby nie ratować Bedoesa.
Amadi dziwasz! To Amadi na pewno!
D J Amadi! A, no i teraz wszystko jasne, dobra.
Za mną!
Na razie trzymaj się, miłego powrotu. Pamiętaj nas, cześć.
Co?
Pa!
Co?
Co?
Gówno, kurwa.
Dobre, zabawne.
Pierdolę.
Po drodze do zakazanego, za, za, zaklaznego, zakalaznego Łukaszkowi wzięło się na wyzywa, wyznania odnośnie zajebania kumpla. Mocne X D.
Jaką pompę mam w ogóle, że go zajebałem? <laughs> Jaka człowieku ten, jaka beka. <laughs> Zajebałem kumpla, ale jaja. <laughs> Ja pierdolę.
Wszystko jak krew w piach. Człowiek by chciał po prostu być zwykłym studentem Hogwartu i w Slytherinie mieć przygody, a takie rzeczy się dzieją.
O, cześć zwierzak, we...
Ten zawsze musi się kurwa pojawić, dołożyć swoje kurwa pięć groszy zajebane. Kurwa.
Kurwa, właśnie mówiłem jak chujowo, że ja stary w ogóle ciebie zabiłem. Bo mi się wydaje, że to jest A I, że ja tam powiedziałem Avada Kedavra.
<laughs>
Aaaa, ginę, kur...
Ja pierdolę.
Zabiłem zwierzaka, kurwa, jak zajebiście!
<laughs> Ja pierdolę. Ej, ale w ogóle chciałem powiedzieć, czy się coś pozmieniało jakby w wizualnym wyglądzie? Mam wrażenie, jakoś tak lepiej, jakieś takie oświetlenie lepsze jest teraz chyba. Ja pierdolę, nie!
Ja pierdolę, let's go!
Jakoś tak ładniej wygląda.
Kurwa, no co? Przeżyć dwadzieścia cztery K to nie jest takie kurwa psiup, szczerze mówiąc.
Esza szyta, esza szyta. Kurwa, ludzie.
Ja pierdolę, mamy to! <laughs> Haha! Je, je, je!
<laughs>
Czyli generalnie, oficjalnie, śmierć w polskim Hogwarcie. Fabularnie zwierzak umarł.
Yeah!
Akrakadabra. Sratatata.
Aha, wskrzesza go, no ja pierdolę.
Łubu dubu.
O kurwa!
Stare, dobre zaklęcie wskrzeszające. No i zwierzak ożył. Legendarne wskrzeszenie.
Przesada, przesada, kurwa.
Co jest? Co, co się kurwa dzieje w tym? Przecież ja,
Nigdy się od tego śmiecia nie uwolnimy, nie? Przesada.
ja, ja, ja zginąłem w I R L.
Zwierzak zmartwychwstał po raz drugi, niesamowite kino. W międzyczasie rozpoczęły się poszukiwania szponta Madiego w za zakalzanym lesie. To jest specjalnie błąd zrobiony, czy jestem jakiś przyjebany? Muzyczka. Dziwne, podejrzane.
Dziwne. Dziwne, yy, bardzo dziwne.
Coś tutaj, kurwa, jest za cicho. Oho. Coś za cicho.
Nie ma tu żadnego pupkillera? <laughs> Kurwa. O! Słyszałem to!
Nawet teraz, nie? Nawet teraz.
To co sugerujesz, że ja się zesrałem, kurwa? Trochę szacunku do mnie. Ja to bym głośniejszego pierda zakupił.
Co ja mam, kurwa, <laughs> co ja mam ten? Co, co, co ja mam powiedzieć, no?
Czemu jest tak dziwnie pusto, kurwa, no? Oj, oj, oj. To jest zły omen. To jest kurwa zły omen. O kurwa! Czemu lampi się na mnie jakiś kurwa chuj, nie? Łop srany. <laughs> O kurwa, suchar! <laughs>
Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, to ja, Domino, Mokry Suchar Pekłosa.
Siema! O, cześć ziomeczku ze Slytherina, witam, witam serdecznie.
Dobra, czekaj. Kurwa, rozkminka, ty. Ja mi intrusive thought, ja na przykład nieraz jadę samochodem, no i widzę taki przystanek pełen ludzi, tak myślę, a jakbyś tak wpierdolić, tak trzydzieści.
Ja pierdolę, pięć gift subów, thank you very much! Dziękuję bardzo serdecznie! Dziękuję, dziękuję! Loczek piętnaście, dziękuję! Co ten suchar gada w ogóle? Że co? Że chciałby się wpierdolić w ludzi?
Dobra, czekaj. Kurwa, rozkminka, ty. Ja mi intrusive thought, ja na przykład nieraz jadę samochodem, no i widzę taki przystanek pełen ludzi, tak myślę, a jakbyś tak wpierdolić, tak trzydzieści kili, kurwa, na hita zjebać. Ale wiesz, to jest tylko intrusive thought, ja tylko tak sobie myślę, no nie? No i tyle.
Oj!
No dobra, dobra, a kto... Y, kurwa, stary. No a kto tak nie miał, nie? A kto tak nie miał, stary, jak na przykład ludzie przechodzą przez pasy i sobie tak myślisz, stary, wiesz, pięć punktów, stary, za jednym. Oczywiście, kurwa, to tylko stary wyobraźnia. To stary, wiesz.
Czemu, kurwa?
Jeden przechodzień, jeden punkt. Kręgle. <laughs> Oczywiście to żarty, żarty. Ej, ciekawe, czy są jeszcze jakieś inne spele. Bo jeden tu już biega. <laughs> Ja pierdolę. Kurwa.
Bruh.
Jesus Christo.
Nie mam zamiaru się kłócić, tylko zataczyć tym, co najlepsze, czy jak tam.
To jest taki mały, kurwa. To Amadi był! Na sto procent był to Amadi!
D J Amadi, kurwa, jak trup wygląda w ogóle. Kurwa, więcej zmarszczek niż na czole, kurwa, ma.
A ja jestem dobrą postacią, mówię wam, ja jestem D J Amadi, jestem dobrym czarodziejem, trzymam się z dala od Azkabanu.
Nie ma chuja, że to nie był Amadi.
Jebany Voldemort.
Czemu Voldemort? Ja jestem dobrą postacią, mówię wam. Jeżeli uważacie, że jestem mordercą, to wy chyba mnie nie znacie.
Mega, mega, kurwa, mi się to jara, mega mnie to jara, nie?
D J Amadeusz?
Wow, Kaszek!
O kurwa! Dobra, dobra, spokojnie.
What the shit? Poczekaj, poczekaj.
O co chodzi? Czy on jest jakimś podwójnym kurwa two-face'em jebanym? Czyli pier... Yy, zdradliwą kurwą? Chyba że to jest brat bliźniak.
To ogólnie jest polski Hogwart, tu wszystko jest możliwe.
Musimy teraz coś wykminić razem, przyjacielu. Zróbmy może tak, że po prostu... E... Kto to?
Co tam jest? Co to za kurwa?
A kto ty jesteś? Jaki chuj pierdolony.
No, typowe, typowe. Generalnie ten, wszystko widziałam.
Jest luz.
Idealnie ustawiliście się w kadr, więc fajnie.
Jest w porządku.
Moim zdaniem powinniśmy pozbyć się jednego z Amadich.
Wyjdziemy jeszcze z tej sytuacji gładko.
Może wyliczanka jakaś? Enedue czy coś tego typu z dzieciństwa?
Czy to jest brat bliźniak Amadiego? Chyba tak.
Mam tę moc! Mam tę moc!
<laughs> Ja pierdolę. Ta jakość dźwięku, no bo to są stary yy, szoty z, yy, wiesz, z innego mikrofonu, później jeszcze z innego, kurwa, i tak się przeplatają.
No to dajesz,
A teraz jak będzie wycinać stąd, to będzie jeszcze, kurwa, gorzej.
Mati, dajesz.
Mega mnie to
Więc nie wycinać, kurwa, nie wycinać.
jara. Gówno, kakulec, kupcia, gówienko, yy, kakulec ostry, yy, kaka ostra w chuj, no gówno, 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 gówno.
Ja pierdolę.
Who's your daddy, skurwysynie?
<laughs> Ja pierdolę, co gada.
Mam pytanie, przecież na żadną ze sobą się nie wypowiadałem! No to nie jest zagadka.
Ale ja jestem stary już, kurwa, mi się w oczach pierdoli, nie? I czas reakcji, kurwa, lat czterdzieści, nie? W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale nie mam różdżki, tylko z palca, kurwa, strzelam. Jakkolwiek to brzmi. O kurwa.
What the shit?
Ja jestem, kurwa, geniuszem zbrodni, chłopie.
Fajnie, fajnie.
<laughs> Co za reakcja, kurwa.
Elegancko.
Kurwa.
Ej, Karo! Karo! Prośba do ciebie. Pożycz mi ten taki twój wisiorek, co masz, co cofasz czas. Bym se cofnął jeszcze dwadzieścia cztery do początku dzisiejszego dnia i
Niestety opuściliśmy zmieniacz czasu. Nie możemy już cofać.
bez kitu multi go rozwalił. No to nie, no to jesteśmy cook, cook. Jesteśmy ugotowani. Jesteśmy ugotowani.
Sytuacja jest następująca. Musimy ukryć dowody zbrodni oraz znaleźć ofiarę, którą wrobimy w to zabójstwo. Tak zwanego kozła ofiarnego. Pomysły?
O, e, hejter
<laughs> O kurwa, no tak, klasyk.
zwierzak, tylko pluje jadem. Jejku, jejku. Wypiercie go z tego polskiego Hogwartu, przecież tego się kurwa nie da oglądać. No jak to tak?
A łap go gnoja!
Za fraki, skurwysyny małe, dawaj.
Za fraki, za fraki, za fraki gnoja!
Mamie, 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 mamie. Ty kurwa mała.
Matti Pedigrus Kruter. Proszę mnie kurwa tutaj nie mieszać w takie rzeczy. Co to ma być? Co tu się dzieje? Ja nic nie wiem!
Ja pierdolę. Podoba mi się to. Na, na, najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że to jest wycinane, wiecie, z tych streamów i te rozmowy często są takie bez emocji. Na przykład Amadi, wiesz, dostaje wpis i mówi: no nieźle, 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 no to tyle. <laughs> Kurwa. Ja, czekajcie, scena po napisach.
Dziedzictwo polskiego Hogwartu.
Polski Hogwart. Koniec.
<clears throat> Litwo, ojczyzno moja, ty się tak zdrowie, tak. Yy, yy, tylko co cię stracił? No kurwa, ile ty ceni, ile cię... No, wiecie jak jest. Pamiętam coś tam, nie, z tej inwokacji. Jak będę szukał roboty, to to wkleję w C V chyba.
No i kurwa, zajebiście. No i kurwa, fajnie.